Dzień dobry, gazele. Dziś z greckiej plaży nagrywam dla Was wideo. To jest coś, czego sama się po sobie nigdy nie spodziewałam, że pokażę się Wam na plaży w bikini, ale chcę się z Wami podzielić pewnymi przemyśleniami, które właśnie z plaży mają wiele wspólnego z ograniczeniami, które miałam w głowie. Otóż kiedyś mówiłam sobie, taka już jestem. Niska, pulchna, krępa, niemrawa. Teraz staram się mówić sobie, taka byłam. Taka byłam, ale wcale nie muszę taka być. Mogę się zmienić, mam prawo się zmienić. Kiedyś mówiłam, taka już moja natura, że czegoś nie potrafię, tego nie zrobię, do tego nie mam talentu. Postanowiłam zamienić to zdanie na uważałam, że taka jest moja natura. Jest mi z tym znacznie lepiej, bo mam prawo uważać, ale mam też prawo zmienić zdanie. Kiedyś myślałam, że jak już taka jestem, to nic się nie zmieni. Tak mnie Pan Bóg stworzył, tak mnie zrobiłeś, to tak mnie kochaj. A teraz mówię sobie, okej, jeśli mi coś nie pasuje, to będę inna. Kiedyś słyszałam często wokół siebie, sama tak myślałam, nie mam na to wpływu, nic ode mnie nie zależy. Natomiast teraz wydaje mi się, że właściwsze jest zdanie, jeśli będę nad tym pracowała, to mogę to zmienić. I czuję się z tym znacznie lżej, znacznie lepiej. Ciekawa jestem, kochane gazele, co wy o tym myślicie. Które zdania są dla was bardziej fit, które wam pasują, które wybieracie dla siebie. Porozmawiajmy o tym, kochane. Ja naprawdę jestem w szoku. Mówię do was w bikini. <laughs> To jest coś dla mnie zupełnie nowego, ale jest to wspaniałe uczucie, bardzo wyzwalające. A ty co zrobisz nowego dla siebie? Dawaj, gazelo, pokaż kopytka!